Wiecie, często um, po, rozmo- po rozmowach z kobietami słyszę takie, że e, dużo kobiet jakby nie wie, czego chce. E, często kobiety, kobiety też nie wiedzą, czego nie chcą. E, I ja się do końca z tym nie zgadzam, dlatego że nawet wiecie co, po obserwacji mojej córki, e, ona po prostu, no od zawsze, nie? Jakby wiecie, dzieci naturalnie mówią, nie chcę, czegoś nie chcą, idzie to intuicyjnie, idzie to z ciała, idzie to po prostu z tej takiej ciekawości do świata, idzie to z tej takiego mm, chęci odkrywania, naturalnej takiej, wiecie, potrzeby i tego rozwoju e, dzieci em, do tego, że czegoś chcą, czegoś nie chcą, one wiedzą, bo one na przykład chcą czegoś dotknąć, ty im mówisz nie, a on się tam, czy ona wkurza i w ogóle, nie? Jakby wiecie, my to po prostu mamy instynktownie, naturalnie, mm, tak biologicznie jesteśmy po prostu też, wiecie, zaprogramowani, że musimy doświadczać pewnych rzeczy i tak polega nasz rozwój, na tym polega rozwój. I, i naprawdę ostatnio zaczęłam właśnie bardzo na to zwracać uwagę, kiedy ona mówi nie chcę, ja nie chcę, bo nie chcę. I ona doskonale wie, czego ona nie chce, nie? I tak samo jest z tym, czego często ona, co ona chce. Oczywiście, że to jest inna kwestia tego, że jesteśmy rodzicami i jakby to my jednak um, sprawujemy teraz tą opiekę nad nimi, żeby pomóc im wybierać mądrze, właściwie, bo na przykład moja córka by jadła tylko lody, prawda? Więc jakby oczywiście, że jesteśmy od tego, żeby powiedzieć no nie do końca i w ogóle, żeby trzymać gdzieś tam rękę na tym, nie? Na pulsie, ale chodzi o to, że my doskonale od dziecka wiemy, czego my chcemy, czego my nie chcemy. I oczywiście mówię, jako dzieci potrzebujemy, wiecie, tego przewodnika, ale my, będąc dorosłymi kobietami, już dorosłym człowiekiem, nam się wydaje często, że my nie wiemy, czy, czy no czego, czego, czego nie chcemy, bądź nie wiemy, czego chcemy. I to nie jest prawda, tylko ty zaczęłaś to tłumić po prostu, bo nie pozwalano ci mówić nie, bo na przykład nie pozwalano ci wybierać, bo nie byłaś słuchana na przykład, nie? Bo jakby twoje potrzeby w ogóle nie były brane pod uwagę, nie było to w ogóle jakby akceptowane, no i jakby nie były spełniane twoje potrzeby, dlatego ty nauczyłaś się po prostu e, kurczyć, umniejszać sobie, nie być zbyt wymagającą, gdy może tak słyszałaś, mm, nie być zbyt jakąś taką, no, no tak, wymagającą, e, masz cieszyć się z tego, co masz. Um, więc jakby to nie jest o tym, że ty nie wiesz, czego chcesz, czy, czego, czy, czy, czy co ty chcesz, tylko co jest pod tym. Dlaczego ty myślisz, że ty nie możesz powiedzieć tego na głos, nawet sama przed sobą, nie? To jest o tym, żeby tak naprawdę zobaczyć, jaki głos, kogo głos na przykład siedzi i mówi, nie możesz powiedzieć tego na głos, czego ty nie chcesz, albo nie możesz wybrać tego właśnie, co, na co ty masz ochotę, nie? I obojętnie, czy to jest mała rzecz, czy są to jakieś odnośnie jakichś wielkich decyzji, wyborów, w jakim związku chcesz być, w jakiej pracy, co ty chcesz robić na co dzień, w jakim towarzystwie chcesz przebywać. Jakby to jest o tym wszystkim, nie? Kto ci kiedyś powiedział, że tak nie możesz? Bo ty doskonale to wiesz. Czujesz, to jest w tobie, od zawsze to było, kochana.